Maciej Brodziński, pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem. Dzisiaj jakoś rzut nie, nie wchodził wam za bardzo.
No niestety jest to jak, jak, jakaś zagadka, ponieważ yy, no większą część sezonu, szczególnie na swojej sali, razimy rzutem, mamy dobrą skuteczność w rzutach, szczególnie za trzy punkty, a dzisiaj niestety nie trafialiśmy. No, a po drugiej stronie zespół fizyczny, zespół z, z centymetrami, ciężko się przebić w pole trzech sekund pod obręcz, więc jeżeli nie trafialiśmy z dystansu, to mieliśmy problemy w tym ataku, bo nie, nie byliśmy w stanie rozciągnąć obrony. Wiadomo, my tych rzutów za trzy punkty potrzebujemy, tak samo jak rzutów celnych z szybkiego ataku. No niestety to nie funkcjonowało. Natomiast yy, szacunek dla dziewczyn, próbowały szarpnąć do samego końca. Chciały, walczyły. Nie udało nam się, będziemy walczyli o trzecie miejsce, ale trzeba tutaj dodać, że przed sezonem nikt nie stawiał, że my w ogóle do czwórki wejdziemy. W porównaniu do zespołów, które awansowały do tego top cztery budżetowo, no, no ten budżet u nas jest najmniejszy, mamy najmłodszy zespół, więc naprawdę ciężko nam się rywalizuje i, i to dzisiaj też wyszło. Doświadczenie plus no, ogromna fizyczność drużyny przeciwnej, gdzie nie mieliśmy odpowiedzi na dwie wysokie zawodniczki podstawowe z drużyny przeciwnej i niestety przegrywamy ten mecz. Ale wiadomo, trzeba się pozbierać i za tydzień rywalizować z Bochnią tak, żeby ostatecznie zająć trzecie miejsce.
Mecz meczowi nierówny, w Bochni różnie może być. Yy, znacie ten zespół doskonale. Tutaj szanse chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Tak, no zespół, zespół też, bo po przebudowie w tym sezonie uzupełniany wartościowymi zawodniczkami, także czeka nas trudna przeprawa. Z tego miejsca oczywiście chciałbym też podziękować kibicom, którzy dzisiaj fajnie nas wspierali, próbowali dodać energii dziewczynom, ale no niestety nie udało się. Tak jak mówię, wejście do top cztery jest dla nas ogromnym sukcesem i znając, znając nas, znając MUKS, znając dziewczyny, które posiadam w zespole, wiem, że zrobią wszystko, żeby tą rywalizację z Bochnią wygrać.